Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz, a to jest Biblia Kryptowalut. Słuchajcie, w dzisiejszym filmiku powiemy sobie o tym, jak znaleźć takie fajne perełki, takie kryptowaluty z naprawdę z dużym potencjałem, ale też z drugiej strony, żeby się nie naciąć, żeby to nie był żaden scam, żeby po prostu kasy nie wtopić. Z początku przejdziemy sobie przez taką moją małą strategię, którą zawsze robię, oceniając dany projekt, a którą widzę, że mało, mało bardzo osób stosuje, a jest naprawdę bardzo przydatna. Potem przejdziemy sobie do CoinMarketCapa, opowiem Wam o tym, jak użyć go do wyszukiwania takich jeszcze fajnych perełek, żeby nasz research jeszcze bardziej zawęzić. A na końcu powiemy sobie już o researchu samych ICO, na co patrzeć na stronie u nich, na co uwagę zwracać przy researchu projektów, żeby też się nie naciąć. I takie trzy strategie, jak będziemy stosować, to bardzo minimalizujemy tym naszą szansę na wtopienie kasy, a z kolei zwiększamy na potencjalne zyski. I powiedzcie mi też, co sądzicie o takim sposobie nagrywania, czy to, że wiecie, jakby chcę, żeby tutaj na naszym kanale był ten jakby obraz, montaż bardziej profesjonalny, coraz bardziej z filmu na film. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie, czy mam tutaj pokazywać też twarz czasami, czy wolelibyście raczej, żeby to było stricte jakby nagranie z ekranu. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie i tyle. Przejdźmy już do nagrania.
Zanim jeszcze zaczniemy, to napisz w komentarzu mi, co do jakiej kryptowaluty ty sam posiadasz jakby duże nadzieje, myślisz, że ona fajnie, fajnie urośnie. Ciekaw jestem twojej opinii, więc daj mi znać w komentarzu teraz. I słuchaj, odpisuję na wszystkie komentarze, więc na pewno również tobie odpowiem i po prostu może się, wiesz, nam jakaś z tego wywiąże dyskusja, powymieniamy się doświadczeniem, więc czemu nie? I dodatkowo przypominam o konkursie na moim profilu, a nagrodą jest wygranie 1000 zł, a link do filmu załączam w opisie pod tym filmem. I też również, jeżeli chcesz otoczyć siebie w świecie kryptowalut jeszcze bardziej i być zawsze na bieżąco, to zachęcam do śledzenia mnie i innych profili na Twitterze oraz do dołączenia do grupki na Facebooku, bo jest już nas tam ponad 3000. I linki również znajdziesz w opisie do tego filmu. W ten sposób jeszcze bardziej zmaksymalizujesz swoją imersję w świecie kryptowalut, przez co żaden news ci nie ucieknie. Ale dobra, przejdźmy do tematu odcinka. Słuchajcie, taka numer jeden strategia dla mnie i naprawdę ona jest mega oryginalna i wątpię, żeby ktoś inny wam o niej kiedyś powiedział. Co do tego, w jaki sposób jakby zaczynam research kryptowalut. No bo tutaj mamy CoinMarketCap, tutaj jest wiele, wiele coinów. Codziennie dochodzi z 30 nowych na CoinMarketCap. Nie wiadomo dokładnie, jak się w tym połapać i co robić. I słuchajcie, taką moją strategią jest to, więc wchodzimy sobie tutaj w Ethereum. Tak, tu mamy właśnie Ethereum. I teraz tak, Explorers.
I wchodzimy sobie w Etherscan. Etherscan tu jakby widzimy, możemy sobie każdy adres wpisać. Tu są jakby wszystkie jakby adresy Ethereum plus te, które są na ERC20, które po prostu są, które są tokenami Ethereum. Ale tak, nie tylko adresy, bo jeżeli sobie damy filtry i damy tokens, to tutaj możemy wybrać token. Dużo z nich jest na bazie Ethereum, więc powiedzmy ostatnio mój kolega wypuścił coina, to nie jest żadna reklama, tylko tak po prostu mi się przypomniało. Uniquely. Tak, jest Uniquely. Więc otwieramy jakiś token, nazwę tokena, którego tam chcemy zainwestować, który też jest na ERC20. Klikamy sobie w niego i teraz tak. Tutaj mamy wszystkie jakby adresy, które w niego jakby zainwestowały, ile ich jest, 30 tysięcy ponad adresów. I teraz sobie zmieniamy tak. Zmieniamy sobie z transfers na holders. I tutaj nam się wyświetlają co do rankingu od jakby najbogatszego walleta po jakby ten tutaj trzyma, widzicie, 2,5 miliona dolarów w Ethereum. To jest Uniquely Deployer, czyli tam pewnie ich jakiś firmowy. A jak sobie tutaj zejdziemy niżej, tu już są jakby dużo, dużo jakby te kwoty są normalniejsze. I teraz jeżeli sobie wejdziemy w taki tutaj link, to otworzy nam się portfel tego kolesia. Tu widzimy wszystkie jego transakcje. I teraz tak, to jest portfel jakiegoś kolesia. Można powiedzieć wieloryba, bo on tych tokenów tutaj ma prawie 100 tysięcy dolarów, także można powiedzieć, że zna się on na rzeczy. Ten token też swego czasu był za 8 dolarów ponad, teraz jego cena zmalała, także też mógł sobie na tym fajnie, fajnie zarobić. I teraz tak, słuchajcie, sprawa jest taka. Klikamy sobie w to View Address Page i przenosi nas na jego walleta. I teraz tak, jeżeli ten ktoś zna się na krypto, ma w nim duży kapitał, po prostu jest ogarniaczem krypto, to jest wallet jakiegoś po prostu wieloryba. Tutaj mamy listę tokenów, w które on również zainwestował, a które są inne od Uniquely. I my, przeglądając sobie te tokeny, to jest jakiś Sun za 1,5 miliona dolarów, OWR za 221 tysięcy dolarów, nasze Uniquely, ExitMe i tak dalej. Tutaj mamy te różne coiny. Możemy tak zrobić jakby z kilkoma takimi dużymi, dużymi adresami, przez co jakby zobaczymy, w co ludzie, w co tacy wyjadacze kryptowalut, jakby w co oni sami inwestują, przez co jakby nasz research może się fajnie zawęzić do kilku sztuk tokenów. Ten tutaj na przykład oprócz Uniquely ma Warp Token, co jest również ciekawe. No oprócz tego nie ma ich zbyt wiele więcej, także ja bym tutaj szukał dalej. Powiedzmy, wybierzmy sobie jeszcze ten adres, idźmy znowu tutaj, View Address Page, idziemy dalej. Co on tutaj ma? On ma tutaj 600 tysięcy dolarów w tokenach ERC20 i oprócz Unicly, które ma tylko za 40 tysięcy dolarów, ma tu jeszcze jakieś Chain Games, AXS, ma audio za 350 tysięcy dolarów, więc ja bym sprawdził na pewno to, to, to. Ale ogólnie jaka jest geneza, o co chodzi dokładnie w tej strategii? Szukamy tak sobie po tych portfelach osób, tych właśnie bogatych, bogatych wielorybów i patrzymy, jakie tokeny ERC20 się powtarzają. Jeżeli parę z nich się powtarza, wtedy jakby na tej bazie możemy zawęzić nasze poszukiwania, możemy poszukać, co dany token jakby sobą reprezentuje, co on robi i tak dalej, czy on jest w ogóle perspektywiczny, czy to jest jakiś skamulec. No raczej to nie jest skamulec, skoro oni w niego sami zainwestowali, chyba się znają na rzeczy. I w ten sposób po prostu nasze poszukiwania możemy w znaczny sposób zawęzić, mogą być one prostsze, bo przecież czemu ktoś by miał inwestować, skoro to byłby jakiś scam. Oczywiście może, ale jest to już dużo mniej prawdopodobne. Może mają oni jakieś inside info, dlaczego te tokeny mają, kto wie. Jest to taki mój sposób na jakieś takie pierwsze rozsianie projektów od tych perspektywicznych do tych nieperspektywicznych. Myślę, że tak mało osób robi i że to jest po prostu fajne i opłacalne. Ale oczywiście nie możemy się tą metodą sugerować, to jest taka metoda numer jeden, powiedzmy pierwsza z brzegu. I teraz przejdziemy sobie do jakby zawężania, do zawężania naszego pola działania. Jeżeli ten film Ci się podoba, jeżeli ta metoda Ci się podoba, to zrób mi i algorytmowi przyjemność i daj łapkę w górę temu filmowi teraz.
Ale oczywiście nie możemy się sugerować metodą numer 1 w 100%, tak jak już mówiłem, i z tego powodu teraz przyjrzymy się stronie CoinMarketCap, którą większość ludzi używa po prostu, żeby tutaj sprawdzić, jak Bitcoin urósł, zmalał, jak Ethereum urosło bądź zmalało, żeby sprawdzić market cap, volume, podaż i tak dalej, jak tutaj wszystko się miewa. Ale powiem Wam szczerze, że jest tutaj naprawdę dużo ciekawych opcji, w które się jakby nikt na co dzień nie zgłębia, a warto, bo naprawdę dzięki temu sposobowi też można kilka coinów odsiać i wybrać te, które są najbardziej perspektywiczne. A tak jeszcze jako ciekawostkę Wam powiem, że tutaj jest taka opcja Learn i dzięki opcji tutaj Learn wchodzimy w Learn i dajemy Earn i dzięki temu możemy tutaj dostać za jakieś wypełnianie ankiet, na przykład powiedzmy sobie NFTB, kliknijmy, co tu nam się pojawi. Najczęściej jest tak, że o, to nie są ankiety, Boże, wtopa, za wypełnianie jakiejś lekcji o NFT-kach, tutaj widzicie NFTs, co to jest NFTB, ja nawet sam nie wiem, NFTB token. Po prostu uczymy się o kryptowalutach, wypełniamy potem takie lekcje jak w szkole, trochę jak na kursie.
I przez to dostajemy potem parę dolarów dosłownie, tam z każdego mamy powiedzmy po 3, po 2 dolary, ale jest to fajny, myślę, sposób, żeby jakby zmotywować samego siebie do nauki o kryptowalutach, o tym, jak to wszystko działa, a też dzięki temu jakby możemy sobie tam kilka złotych zarobić. Jest to bardzo fajne. To też nie są takie skamy jakieś tam, nie wiem, myślicie, że jakaś tam kryptowaluta skamulec zrobiła sobie, o tutaj taki tutorial do wypełnienia, żeby się nauczyć o tym, jak to u nich wszystko wygląda. Nie. Tutaj jak widzicie, to są naprawdę duże kryptowaluty. No tutaj możecie sobie zauważyć z takich najbardziej znanych to jest SushiSwap, Polkastarter, to jakby są znane pewne projekty, także można sobie fajnie zawsze na nich kilka dolarów zarobić. Ale okej, zamknijmy to okienko i przejdźmy sobie dalej. I tak, przejdźmy sobie w kryptowaluty i kliknijmy w Spotlight. I są tutaj dwie ciekawe tabelki. Tutaj są Biggest Gainers, Biggest Losers, to na to ja nigdy nie patrzę, bo tutaj są zawsze jakieś chore liczby. Tutaj są jakieś skamy, które już ktoś uciekł z pieniędzmi i widzicie, mają w ciągu doby minus prawie 100%. Tutaj też jakieś horrendalne w ogóle dziwne liczby. Na to w ogóle tym się nie można sugerować, ale są fajne dwie tabelki typu Trending i Most Visited, czyli te kryptowaluty, o których było jakby najbardziej głośno, które jakby najbardziej były klikalne w ciągu jakiegoś tam okresu czasu. I też tu są trending, czyli takie waluty, które są jakby w jakimś okresie czasu coraz bardziej popularne jakby w całym internecie, jest coraz więcej newsów z nimi związanych. I tutaj pewnie CoinMarketCap ma jakiś swój taki algorytm, w jaki sposób jakby w ogóle decyduje o tym, czy ta kryptowaluta jest trending, czy też nie jest trending. Podejrzewam, że to ma coś wspólnego z rosnącym wolumenem, z tym, jak często się właśnie mówi o tej kryptowalucie w social mediach, ogólnie ile jest tych newsów i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie też fajną zakładką jest opcja Calendars i tutaj mamy, o, na przykład są free airdrops. Możemy sobie sprawdzić, czy się kwalifikujemy na któryś z airdropów. Tutaj widzicie, też jest ich mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Także możemy sobie sprawdzić, czy do którego się kwalifikujemy, bo zawsze sobie parę dolarów możemy zarobić. Ale co ciekawsze, w zakładce Calendars jest na przykład kalendarz wydarzeń i to akurat jest bardzo ciekawe, bo tutaj są wszystkie wydarzenia i eventy, które mają miejsce w kryptoświecie, z takich znanych tu, o, widzicie, Solana, KickEX Listing i tak dalej. I może już cena będzie wywindowana tych kryptowalut, które jakby mają event dzisiaj, ale jak sobie zjedziemy niżej, to jak widzicie, tych eventów tomorrow możemy scrollować i scrollować I jak sobie wybierzemy na przykład taki event, który jest tam za 2 czy 3 tygodnie i to akurat się powiąże z tym kryptowalutą, która na przykład jest na CoinMarkecie w trending i na przykład jeszcze się powiąże z tą krypto, o której już byśmy mówili w pierwszym sposobie, czyli co tam paru whalesów, parę wielorybów ją miało, używając tego ERC20 sposobu, to tak właśnie po nitce do kłębka takim naszym researchem, jak jeszcze zaraz Wam pokażę, jak badać, czy dane ICO jest na pewno legitne, to wtedy możemy sobie rozsiać fajnie, czy kryptowaluta w ogóle jest legitna i czy ma jakieś szanse w perspektywie kolejnych tygodni na wystrzelenie. Ja tak zawsze robię researche i myślę, że to jest naprawdę mądra sprawa, szczególnie z tym pierwszym sposobem, bo bardzo mało osób tak robi. I teraz jak jeszcze jesteśmy tutaj na stronie głównej, to warto też sobie wejść w kategorię. I tutaj mamy jakby posegregowane różne altcoiny, jakby co do kategorii, co one chcą tworzyć, w czym one się rozwijają, co one chcą zmienić na świecie. Tu widzicie, mamy wideo, media, entertainment, sports i tak dalej. Ale co ważne jest, jak sobie przejdziemy w dół, o, tu nawet jest e-commerce, ja mam sklepik e-commerce'owy, to jest ogólnie moja pasja, więc pewnie sobie też tutaj wejdę, co tutaj jest ciekawego. Ale jeszcze raz, co ważne, jak sobie tutaj zjedziemy bardziej, bardziej w dół, to oprócz jakby kategorii samych projektów, też nam się wyświetlają jakby fundusze, jakie różne inwestycyjne, firmy inwestycyjne i możemy jakby je podglądać, w co one same inwestują. Tutaj widzicie, macie Fenbushi Capital Portfolio, Placeholder Ventures Portfolio i tak dalej, i tak dalej. Też możemy je podglądać, CoinFund Portfolio. Możemy podglądać, co oni sami jakby w co inwestują i w jaki sposób. To też jest jak dla mnie bardzo, bardzo fajna opcja. I właśnie to jest taki mega podstawowy research, który zawsze ja robię na początku. Potem do tego oczywiście dochodzi research sam na stronie projektu, aby zobaczyć, czy dana kryptowaluta już na pewno nie jest skamem. I często po takim półgodzinnym researchu możemy już zobaczyć, czy dana krypto jest czegoś w ogóle warta i jak w ogóle do tematu podejść. I zanim przejdziemy do trzeciego sposobu, to jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli chciałbyś oglądać takich filmów więcej jak ten, to w prawym górnym rogu teraz pojawi Ci się kafelek z playlistą wszystkich moich takich filmów na temat top kryptowalut. Więc kliknij go sobie, otwórz i zachowaj na później, żeby go potem zobaczyć. I teraz już przejdźmy do trzeciego sposobu. I właśnie, idźmy dalej, bo to, o czym mówiłem przed chwilą, to tak naprawdę był taki podstawowy research, że tak powiem, i oczywiście na podstawie tego już możemy wywnioskować jakieś tam informacje, ale nadal nie możemy być pewni co do naszych decyzji, więc powinniśmy zrobić jeszcze parę rzeczy.
I bardzo często będziemy trafiać na coiny, które dopiero co wyszły z fazy zbierania funduszy i niedawno temu wyszły na swoje pierwsze giełdy, a może nawet jeszcze nie zdążyły wyjść. I aby przejść dalej, chciałbym jeszcze wytłumaczyć pokrótce i wyjaśnić, czym jest ICO, jakie są jego etapy i z czym się ono je. Ja tutaj sobie otworzyłem kilka stronek takich różnych o ICO, nawet tutaj widzicie jest po polsku Wikipedia, ale w skrócie jest to zbiórka, w ramach której startupy, powiedzmy takie startupy kryptowalutowe, czyli firmy, które dopiero co wkraczają na rynek, mogą pozyskać kapitał od inwestorów i środki te są przeznaczone na rozwój opracowanych pomysłów. I wiele osób twierdzi, że tak zwane ICO stanowi odpowiedź branży krypto na tak zwane IPO, czyli jakby publiczną emisję akcji, która umożliwia spółkom pozyskanie kapitału na realizację ich własnych celów. I różnice pomiędzy tymi dwoma sposobami zbierania funduszy mówimy nieco szerzej w innym, myślę, filmiku, ale skupmy się teraz na ICO, bo w ramach tego typu finansowania firma decyduje się na emisję tokenów. I te tokeny mogą reprezentować zarówno udział w projekcie, jak i uprawniać do skorzystania z jakiegoś produktu lub usługi oferowanych przez firmę. I sukces ICO zależy w dużej mierze od relacji nawiązanych z inwestorami, dobrej koncepcji, a także wartościowej oferty, czy tego właśnie, co oni chcą stworzyć. I wszystko zaczyna się od ogłoszenia ich pomysłu, oraz publikacji white papera, która powinna zawierać wszystkie szczegóły związane z projektem, i w tym model biznesowy, plan rozwoju i tak dalej. Tak jak to było, jak recenzowałem Meta Hero, oni mieli fajny white paper, tam wszystko było opisane, że mają już jakby gotowy produkt, wszystko było czarno na białym. I taka przygotowana oferta określa zasady jakby funkcjonowania tokenu oraz prawa inwestorów i należy dodać, że sprzedaż wyemitowanych tokenów może przebiegać wieloetapowo. I tutaj właśnie nam wyświetliłem 10 największych skamów, które jakby ukradły 2 miliardy złotych. I tutaj mamy rozpisane, więc nawet jak BitConnect na poprzedniej bańce był bardzo popularny, oni chyba robili tak, że zarabia się na kryptowalutach 1% dziennie, co w ogóle było szałem, na to się naprawdę pół Ameryki nabrało. I właśnie jak nie dać się oszukać, żeby nie skończyć tutaj jak oni? Upewnij się, że jakby założyciele projektu mają jasno zdefiniowane założenia, bo dobre ICO ma zazwyczaj przejrzyste dokumenty z prostymi, zwięzłymi oraz w zrozumiały sposób zdefiniowanymi coinami. Sprawdź też, kto stoi za projektem, zobacz, czy jego założyciele mają wystarczające doświadczenie, by doprowadzić projekt do końca, tak samo jak to było z Robertem Grynem, że jest Robert Gryn, jest w MetaHero połowa projektu z jego starej firmy CodeWise, także to jakby daje nam do myślenia, że to naprawdę nie jest nic takiego szemranego.
Więc dowiedz się, kto stoi za projektem, prześledź ich historię zatrudnienia, upewnij się, że istnieją w realnym świecie, bo wielu oszustów bowiem tworzy fałszywe konta po to, by pozyskać w ten sposób zaufanie od inwestorów, czyli od nas. Zobacz, czy mają, wiesz, konta na Twitterze, no pewnie będą mieli na Twitterze, bo to już taka normalka, ale zobacz, czy mają na LinkedInie, jaką mają historię konta na LinkedInie, czy mają te wszystkie media społecznościowe, Facebooki, czy wszystko tam się zgadza, wiecie, czy ich znajomi istnieją, ile mają konto na Facebooku, na LinkedInie, to wszystko jest ważne i taki research nam naprawdę bardzo, bardzo ułatwia sprawę. I upewnij się również, że środki z ICO są przechowywane na portfelu depozytowym, bo jego fenomen polega na tym, iż wymaga on wielu kluczy i dzięki którym można uzyskać do niego dostęp. Stanowi on skuteczną taką ochronę przed oszustwami, zwłaszcza gdy trzecia neutralna strona posiada tylko jeden z kluczy. I to naprawdę jest bardzo, bardzo ważne. Jeszcze wracając do samego ICO, tak tutaj mamy napisane, składa się on z trzech etapów. I pierwszym z nich jest private sale. I otwiera się go, gdy już założyciele mają white paper i to jest właśnie niezwykle ważne. Najczęściej taki private sale z początku uczestniczą w nim tylko tacy duzi inwestorzy, którzy są od początku zaznajomieni z projektem, którzy po prostu mają tylko na początek wyłożyć siano. I po tym private sale'u pojawia się pre-sale i do publicznej wiadomości zostaje wypuszczona informacja o projekcie i ludzie mogą w projekt zainwestować. I najczęściej są tworzone również różne pułapy cenowe, na przykład coiny na pierwszym etapie pre-sale'a kupimy taniej niż na drugim czy trzecim, to jest tak stopniowo jakby uwalniane, tam jakąś część można kupić, każdy może tam kupić za jakąś część, nie za całość i tylko tam do jakiejś części chcą dobić. Jednak no właśnie również tutaj jest limit tokenów, jaki możemy nabić. I trzecim jakby już etapem jest public sale, gdzie tokeny są powiedzmy dostępne dla każdego. I tak to działa pokrótce. Jeszcze sobie raz prześledźcie jakby to naprawdę, nie spaszcie się na tym, sprawdźcie, kto stoi za projektem, upewnij się, że środki z ICO są na portfelu depozytowym i upewnij się, że założyciele mają jasno zdefiniowane założenia, że to nie są żadne, wiecie, tam dziwne, dziwne jakby kruczki prawne, że wszystko jest jakby czarno na białym, że mają konta na Facebooku, na LinkedInie, wszędzie, od ilu one istnieją, jak dawno, to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne.
I słuchajcie, to już wszystko. Jeżeli ten film Ci się podobał, to kliknij subskrybuj na dole, będzie mi bardzo miło. Zalajkuj i koniecznie sprawdź następny film w kolejce, bo również jest ciekawy. Cześć!